Biało-Zieloni wracają, by czynić dobro. Kolejna świąteczna zbiórka Wisłoki Dębica na Dom Dziecka Hanka i Jaś już się rozpoczęła. Dzieciaki przygotowały listy do Świętego Mikołaja. Teraz pora spełnić ich marzenia. Inicjatywę można wesprzeć również na inne sposoby, materialnie, finansowo lub organizacyjnie.
W tym roku po raz kolejny organizujemy zbiórkę charytatywną dla Domu Dziecka Hanka i Jaś. Oprócz tego również będziemy zbierać dary na Szlachetną Paczkę oraz mamy kilka takich niespodzianek, które chcemy zrobić nieoficjalnie. Dlatego zachęcam do zbiórki jak co roku na te szczytne cele świąteczne. Jak co roku udałem się do Domu Dziecka w celu zweryfikowania potrzeb placówki, jak również dzieciaków. Porozmawiałem z dziećmi, przygotowały taki duży list do Świętego Mikołaja. Mamy listę przygotowaną, więc będziemy realizować cel i marzenia dzieciaków.
Świąteczna zbiórka na Dom Dziecka Hanka i Jaś oraz Szlachetną Paczkę to nie wszystko. Biało-Zieloni w tym roku zachęcają również do akcji charytatywnej dla Dawidka z Brzeźnicy. Chłopiec walczy z guzem mózgu. Liczy się każda złotówka.